Byle nie co?
Byle nie karasie.
A dlaczego?
Bo karasie jedzą gówno.
Mam jeszcze taką...
Co o tym myślisz?
Ja myślę, że Albert jest karasiem. Mam takie pytanie, bo widzę, że pan tutaj mhm. też na zlot y, ryb. Tak. Y, Chciałam spytać, gdyby był pan rybą, to jaką?
Byłbym rybą młotem.
No myślę, że złotą rybką i bym sobie sam życzenia spełniał.
Ja byłbym śledziem.
Uhuhu, jaki byś miał życzenie? Mieć milion złotych?
Moim pierwszym życzeniem to byłaby <laughs> przemiana z ryby w człowieka, bo pierdolę tą wodę, nie? Ogólnie.
Bo śledzie są zdrowe. Nie, surowym w śmietanie.
Łososiem.
Dlaczego?
Bo jest dobra rybka.
No i elegancko, dzięki. Kuba, Kuba, gdybyś miał być rybą, to jaką?
Filetem.
A ty?
Antek.
Antek jesteś? Jaką byś był rybą? Znasz jakieś rybki?
Płotka.
Płotka! O, to trzeba chłopakowi dać czapeczkę za taką fajną odpowiedź.
Dobrze.
O kurde.
Śledzie są zdrowe, to są zdrowe ryby, są z morza i ogólnie jem śledzie i łososie, ale łososie są w Norwegii, a jestem w Polsce.
Jaki, jaki, jakim filetem?
E, no, no jak jakim? No ja wiem, że, ja wiem, że filety w morzu pływają, to są słodkowo, słodkowodne, tak?
Z morza czy z oceanu?
E, ja lubię bardzo fileta, bo są, e, wiesz, tanie, proste w przygotowaniu, wszędzie dostępne. Tanie, proste w przygotowaniu, wszędzie dostępne i no trzy plusy, zero minusów.
Rel. Byłabym karpiem, bo śpię z otwartą buzią.
Gdyby siostry były rybami, to jakimi?
Szczupak!
A siostra?
Węgorz.
Węgorz, bardzo dobrze. Dziękujemy. To jest piątek, nie można mięsa, a dzisiaj sobota. Nie, nie karasie.
Nie, nie, na Złotą rybką.
Piranią? O, złotą rybką, dobrze.